Dzień dobry, witam ponownie pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Tego dnia w roku czterdziestym piątym hitlerowcy, tak, nie Niemcy, absolutnie nie, to, to hitlerowcy byli i oni napadli na Polskę. siedemnastego września Sowieci napadli na Polskę, nie Rosjanie. Tych już nie ma ani Sowietów, ani, ani hitlerowców, ani nazistów, więc jesteśmy bezpieczni. Teraz to się robi inaczej. <laughs> Instytucjami finansowymi, instrumentami tychże. Nie trzeba napadać, a można okradać. Także jadę sobie do domku, specy-, tfu, powolutku. Mam dzisiaj misję samochodową. Jak dojadę do domku, wsiądę w samochodzik, wezmę monitorek, który mam sprzedać. I chciałoby się za-, powiedzieć zawiozę na Gocławek, ale nie na Gocławek, <laughs> tylko na Gocław, bo to jest różnica. Do jakiejś sympatycznej pani z akcentem wschodnim. Bardzo się cieszę, że poznam taką panią sympatyczną. Być może pomogę jej zainstalować monitor. Wezmę kabelek, wtyczkę. Zrobię co trzeba, nie? Matko, jakie tłumy na drogach. Korki się robią, nie wiem, czy zdążymy wszyscy na te zielone, kurde. A samochodami jak będę jechał, to też będą pewnie korki. No dlatego się nie spieszę, bo co by nie było, to i tak będę stał w jakimś korku. Nie ma co się miotać z tego powodu. Swoje trzeba odstać. Nie ma też co kombinować skrótami. Nic to za bardzo nie daje.
Sprzedałem przez O L X monitor, który już tam pokutował od paru miesięcy ładnych, a taniał wciąż. Już miałem zapytania takie na za pół ceny, <laughs> i to nie za pół ceny sklepowej, tylko za pół ceny tego, co ja wystawiłem, które co już było. No nie, no nie było to pół ceną, no dobra, okej, <laughs> no ale ludzie to, to są tacy śmieszni na tym O L X-ie czasami. Już nie tyle daj, mam chorą córkę, co ja wystawię na przykład za tysiąc siedemset, a ktoś napisze, proponuję tysiąc. No i co, ja mam się z nim licytować? Nie chce mi się, mówię, godź się. <laughs> O, czerwone na horyzoncie niedługo się zamieni w zielone, to chyba warto podkręcić trochę. Może się zdąży. Ile to ja jadę, że elektryki wyprzedzam? dwadzieścia siedem coś. Żadna prędkość w sumie. No ale już to. Minuta do przodu. <laughs> Hurra. No a na następne raczej chyba nie zdążę. Ale na to też jest sposób. Uprzedzając fakty. Inaczej pojadę. I wtedy dwie pary świateł z głowy. Tak naprawdę. Sobie można kombinować czasami.
No zdrowiej na pewno, mniej spalin. To fakt. Mniej pyłu z opon, mniej pyłu z e, okładzin ciernych, hamulcowych. Ruch uspokojony, pyłek niewdechniony. Jak to mówi stare przysłowie góralskie. Morderstwo na zamówienie. Ale na głowie? Chyba chodzi o tak zwane włoski. Włoski depiloski. Nie wiem nigdy, czy tak można zrobić. Się włączyć do ruchu poprzecznym zielonym. Pogoda wciąż piękna. Jutro ma być jeszcze cieplej. Więc jutro chyba znowu pojadę na rowerku sportowym. Tymże, tymże owym. Jakimś łukiem szerszym.
Trzeba korzystać, nie? Bo te, te prace serwisowe to sobie zostawię na brzydszą pogodę. Ewentualnie. Najbardziej się cieszę, że poszedłem po rozum do głowy i chyląc czoła przed Niemcami, przepraszając ich za pomówienia, odnalazłem funkcję automatycznego światełka w komputerku. A teraz to już nie zginę w te jesienne słoty, powiedzmy, i ciemnoty nadciągające. A pojechałem na rowerku sportowym, tego chyba nie mówiłem, bo nie tyle, żeby go umyć, bo to nie było takie ważne, tylko dlatego, że rowerek codzienny jednak sflaczał z przodu. Podejrzewam, że zawór jest strzelony, prawdopodobnie pęknięta nasada. Uszczelniacz widać nie jest chętny takich rzeczy uszczelniać, twardych tak zwanych. Więc dętka do wymiany i wegańskie mleko do nalania. Wow, jaki duży rower. Mała pani, duży rower. Pewnie była promocja. Czasem jest odwrotnie. Duży pan, mały rower. Albo gruby rowerzysta, chudy rower. Albo chudy rowerzysta, gruby rower. Tak jak u mnie. Przeciwieństwa się przyciągają. <laughs> Dzięki. Jadę za taką trasę skomplikowaną wybrałem, ale nie ma za dużo świateł po drodze, więc nie trzeba stać na próżno.
Mam taką nadzieję. Znaczy jeszcze świateł parę będzie oczywiście na tej trasie, ale mniej niż gdybym jechał jak człowiek. Jak wszyscy, kenem, prawda, no, w korkach rowerowych. No tylko po co, jak tu jest pusto. Niemal. No i powietrze lepsze, no to już będę powtarzał jak mantrę, ale naprawdę jak kogoś bardzo ciągnie do dróg rowerowych, okej, ale jak jest inne wyjście, nie mówię o jeździe, jeździe po chodniku, ale jakimiś bocznymi osiedlowymi z dopuszczonym ruchem. Albo osiedlowymi, osiedlowymi, bo osiedlowa, osiedlowa droga to nie chodnik. Chodnik jest z definicji częścią drogi, jeśli jest ulica obok. I ha, ha. Także to w sumie powinien być rower, mój rower pierwszego wyboru. Pewnie kiedyś będzie, jak już będę miał tylko ten i karbona fulla. Jeśli to nastąpi, to na co dzień najczęściej będę jeździł tym. A tak to na razie, póki mam Indianę, to mi tego trochę szkoda.
No na fullu to już w ogóle nie jeżdżę, oszczędzam do sprzedaży. Tu jadę powoli, ale i tak wychodzi to szybciej niż jechać tam wzdłuż Kenu po tych wszystkich światłach i w tłumie jakimś dzikim dostawców jedzenia i innych sportowców. No jest dość ciepło właśnie, ile jest na termometrze, już powinno dojrzeć. dwadzieścia jeden. Dzisiaj już namierzyłem czujniki cyclami, cyklami, być może się to wymawia po chińsku. No, są w takiej średniej cenie, bo kupowałem te Cyc Plusy, Cycle Plusy, kiedyś nawet po dwadzieścia dwa coś tam. No te z cyklami sześćdziesiąt cztery złote za parę. Ale ich jeszcze nie używałem, a wyglądają na solidne, w sensie mają fajne zaczepy, dosyć dobrze wystające, bo te Cyc Plusy mają bardzo takie symboliczne zaczepy i przez to trzeba je wiązać dodatkowymi jakimiś elementami, które też nie wytrzymują. A ten ma zaczepy na tyle wystające fajnie daleko, że można będzie trytkę, trytki dwie na krzyż dać, takie cieniutkie. No i to będzie nie do, nie do ruszenia, nie? Mam nadzieję.
No, wracam na Ken, tutaj już świateł parę mnie czeka, ale to jest ten moment, gdzie w zasadzie nie ma alternatywy za bardzo. Natomiast za urzędem dzielnicy znów dam długą w osiedle. Ruch rowerowy ogromny, po prostu dzisiaj wszyscy wyszli na rower. Nie? Wszyscy, cała Polska rozpoczyna rok szkolny, no. Jak jest sześć i pół miliona uczniów powiedzmy, a każdy uczeń ma mamę, tatę, babcię, dziadka, to tak naprawdę niemal ciężko trafić na osobę, której dziecko nie rozpoczyna roku szkolnego dzisiaj, chyba że jest już studentem albo mną. Ja to mam automata, puszczam hamulec i rusza sam. <laughs> No dobra. Ja jestem jednak odludnym typem. Tu jest też możliwość ucieczki i to całkiem spora, tak jak to pociągnąć do końca, to zaraz to pokażę zresztą. No nie namawiam nikogo, żeby tak jeździł oczywiście, bo to jest bardzo niebezpieczne. Na pewno dużo bezpieczniej jest na drodze dla rowerów specjalnie przygotowanej przez władzę. No ale jestem szalony i, i tak dalej.
O, dopiero za cztery czwarta. Ja muszę bardzo uważać, żeby nie pojechać na za wczesną godzinę do pani sympatycznej, bo się umówiłem na siedemnastą. A wycieczka samochodem ode mnie to trzydzieści minut około. No może do pobliskiego Lidla w takim razie jeszcze wstąpię. W sensie pobliskiego tej pani. Bo i tak pod Lidlem zaparkuję. Bo innej opcji nie mam. O, i tutaj jest ten niebezpieczny moment. Piesi puszczają kłęby. No to nie jest chodnik, bo to chodnik jest obok. Tu przecinam prostopadle chodnik, prawda? Dojeżdżam do drogi dla rowerów krawężnikiem i meandrując parkuję przy barierze. Ambitnie, ambitnie pan małokołowy. Ale po co takie rzeczy robić, jak można pojechać tędy? Albo nie można, nie wiem. Ja się nie znam na przepisach, mandaty poproszę pocztą. Nie mam prawa jazdy. Yy, tfu, nie mam karty rowerowej. Mam prawo jazdy na, na samochód, na, row-, na motor, ale na, na rower nigdy nie robiłem karty rowerowej. Także nie wiem.
No, tajne przejście. Dobrze. Szanuję. No, Ursynów byłby całkiem fajny pod względem rowerowym, gdyby właśnie jakoś włodarze zechcieli spiąć te wszystkie wewnętrzne uliczki z samochodzikami, małymi odcineczkami dróżek rowerowych. I by nie trzeba było w ogóle się jeździć, się męczyć przy Kenie, wdychać paprochy. Chociaż mi tam jazda po osiedlu nie przeszkadza. No chyba on miał pierwszeństwo, ale nie miałby gdzie jechać w tym układzie, więc szybciej było przemknąć. Ja mówię, ja się nie znam. No z tym, że ja dojazd na Gocław sprawdzałem ponad godzinę temu, to jeszcze nie było tych wszystkich powrotów. Teraz to może być nie trzydzieści, tylko czterdzieści pięć minut. To rowerem bym <laughs> przejechał w tym czasie. Tylko bym nie wziął ze sobą monitora. Pod pachę nie wchodzi. A, na przyczepę też nie wchodzi, kurczę. Za duże pudło na przyczepę. Chyba. A może? To by była niegłupia opcja w sumie. Sprawdzę, bo mam miarkę w rowerowni. Ale nie, nie sądzę. Ledwo wchodzi deska. Tam jest chyba sześćdziesiąt centymetrów tylko rozstaw.
No już dojechane w miarę sprawnie. Także pozdrawiam i do jutra.